Betonowy rynek. Grajek uliczny. Gra. O! Pies rokował. Nieźle. No ale pewnie za to to do kapelusza dużo kasy nie dostanie. Ludzie lubią piosenki, które znają. To jest niezły portret. Albo to.
Moreno, Konradem Moreno, zespół zespół. I właśnie wtedy przyszedł na czy odniósł się kobiety zasnęła, czyli muzyka daje natchnienie, daje pańskiej muzyce.
Ona przyjmie głowę zasnęła, czyli daje Pańskiej muzyce.
Ja już chciałem pokazywać panu dyrektorze, ale to dziękujemy. Tak świetnie.
Prowadzenie tego wszystkiego, ja dziękuję.
A tutaj to jest
Teraz dzisiaj jest wyłączone.
Aha, ale
Nie, to jest muzyka.
A, muzyka. A to ja
Nie, ja powiedziałam jej, ale jak pani chciała iść, to nie, na razie nie.
Nie,
Tak przyszłam tutaj.
Ziemniaki dla was wszystkich.
I tak obejrzę. Po raz pierwszy nie się. Nie jest wykorzystywana.
No ja akurat takich zmartwień nie mam, ja nie wtrącam się w wasze życie.
Nie, ale zostało uratowane oczy.
Bo jak się wtrącają,
Poczekaj, oczy zostały uratowane, to najważniejsze.
Nie idziemy, chodźcie, coś podwiniemy, bo tam coś
Jest cud Boży, że była ta pani docent, że po 15:17 rocznika nie było nikogo. Trzeba było.
Ale
Ja się spodziewałem, że
Idziemy?
No, taka to krótka wystawa w ratuszu, który generalnie <clears throat> nie jest ratuszem, bo hetman nie potrzebował władz miejskich, bo sam jednoosobowo miastem zarządzał. Natomiast tak chciał, żeby Białystok był taką podróbką, trochę kopią, nie? Innych miast, więc zbudował ratusz, w którym nie było władz miejskich, tylko kramy kupców były. Więc co ciekawe. No i tak samo jego pałac tak naprawdę był kopią Wersalu z Francji. Także nie był oryginalny, był, można powiedzieć, kopistą, pozerem. No i najgorsze to, że te pieniądze poszły na pałac zamiast na armię, bo on był bardzo ambitny, chciał zostać królem Polski, nie został królem Polski. Wziął za żonę siostrę króla Polski, Stanisława Augusta Poniatowskiego, Izabelę Branicką. Duża różnica wieku, ona tam chyba miała 18 lat, on ponad 60, więc dzieci z tego nie było. Skończyło się to końcem rodu Branickich i do tego jeszcze, ponieważ pieniądze, armia była źle zarządzana, o tak, pieniądze szły na pałac, nie na armię, to rozbiory Polski. Największa tragedia narodu polskiego. Zastaw się, a postaw się, tak się kończy. Generalnie właśnie tam knajpa Zenka Martyniuka była, którą syn miał zarządzać. Biznes nie wyszedł. Jack Sparrow. Mówię, żeby to się nazywało knajpa Zenka Martyniuka, to może by wyszło. No takie pomysły biznesowe dziwne.